Witajcie, skorpionki. To jest czytanie dla Was. Zmieniły się karteczki, jak widzicie. Będą teraz takie. Dziwne czytanie z Wami, skorpiony, mam. To już jest trzecia próba, ponieważ pierwsze trzy się nie udały. Albo film się nie dograł, albo przerwał. Ewidentnie było coś, co nie miało być Wam powiedziane tego dnia. W związku z tym <laughs> zaczynam po raz czwarty. Mam nadzieję, że tym razem się uda. No i zobaczmy sobie najpierw, <clears throat> jaką tutaj witaminkę w postaci afirmacji macie na miesiąc maj. Zobaczymy, co tutaj do Was chce być powiedziane, czym się wzmocnicie, na co się uśmiechniecie, jaką witaminkę potrzebujecie na ten czas. <clears throat> Wishes fulfilled. Czyli, kochani, marzcie, tak? Wysyłajcie swoje marzenia do nieba, do góry. <clears throat> Jesteś bardziej pojemny w manifestowaniu swoich pragnień w tej chwili. Jesteś bezpieczny i to wszystko, co sobie wymarzysz, się spełni. Szczęśliwie dla ciebie. Także bardzo fajna witaminka. Postawimy ją sobie tutaj. Niech Wam tutaj będzie towarzystwem. No i zobaczmy w takim razie najpierw, co tutaj wychodzi z kart wyroczni dla Was na miesiąc maj. Co powinno być Wam powiedziane? No, ewidentnie coś tutaj Wam, skorpionki, do Was się śpieszy. Karty mi się rozsypują. Może mnóstwo jakichś fajnych okoliczności, możliwości przed Wami. Zaraz zobaczymy. Bezpieczeństwo. Zwróćcie uwagę na swoje wewnętrzne światło, na swoje doświadczenia. Wycofajcie się troszeczkę. Tak zwana introspekcja.
Łapiecie stabilność, gruntujecie się, jesteście przygotowani na ekspansję, na eksplorowanie nowych wydarzeń, nowych terenów i bardzo pięknie. I tak powinno być. Ok. No to teraz spójrzmy sobie tu w tarocika, co nam tarot podpowiada. Energia ogólna na ten czas. 6 buław, sukces, zwycięstwo, zwieńczenie. Ukończycie coś, z czego będziecie dumni, z czego będziecie zadowoleni, co będzie spektakularne, widoczne dla innych. Malutkimi kroczkami będziecie podążać ku swojemu celowi, nieśpiesznie, ale widzicie przed sobą swój cel, widzicie droga, która przed wami jest, odważycie się na jakieś nowe wydarzenia, nowe spotkania, nowe eksploracje terenu, cokolwiek by to nie było. Plus do tego 4 buławy, czyli świętowanie, kochani. Myślę, że może to, co osiągniecie w maju, co sobie założycie i z czego będziecie dumni, to będzie okazja do jak gdyby świętowania pewnego etapu, który zakończy się dla Was właśnie tym sukcesem w 6 buławach, tak? Dobrze. Energia ogólna na ten czas. No właśnie, Eremita, widzicie, jednak wyrocznia tutaj <laughs> jest spójna z tarotem. Eremita. Czas, kiedy trzeba będzie się troszeczkę wycofać z życia, troszkę się schować w siebie, zadać sobie fundamentalne pytania, czego szukam, na czym mi zależy, popatrzeć na swoją drogę do tej pory, wyciągnąć pewne wnioski ze swoich poprzednich doświadczeń, lekcji, przekuć je na potencjał, na nową drogę. Fajnie. Wasza energia w tym czasie. Pięknie. As buław. I po tym okresie właśnie zastanowienia, zrobienia sobie takiego bilansu, będzie czas na to, aby, kochani, działać, ruszać do przodu według tych wskazówek, które w sobie znajdziecie, według marzeń, które sobie wyznaczycie. Bardzo fajnie. Co Wam będzie pomagać w tym czasie? <laughs> No zobaczcie, 6 buław znowu. No będzie Wam właśnie pomagać to, że będziecie widzieć ewidentne jak gdyby posunięcia do przodu, tak? Czyli będziecie widzieć, że Wasze wysiłki przynoszą efekt, przynoszą sukces, że jesteście z siebie dumni, że to, co zamierzyliście sobie, idzie w dobrym kierunku. Co Wam ewentualnie może przeszkadzać w tym czasie?
As mieczy. Może trudno będzie Wam się oderwać troszkę od przeszłości. Może trudno będzie Wam się przyznać do pewnych błędów. Może trudno będzie Wam też jak gdyby stanąć w prawdzie wobec siebie i wobec sytuacji, które będą miały miejsca. Lub trudnością będą nowe pomysły, nowe iluminacje, nowe innowacje, które mogą Wam się wydawać zbyt trudne. No zobaczymy. Co w miłości? A w miłości, kochani, 9 kielichów, czyli zadowolenie, satysfakcja, życie dniem dzisiejszym, przyjmowanie takich drobnych radości z dnia codziennego. To jest też samo spełniające się życzenia, kochani. I tutaj się ponownie zwrócę do tej karty, którą mieliście wcześniej. Właśnie nie bójcie się marzyć, nie bójcie się marzyć, nie bójcie się wysyłać swoich marzeń do góry, nie bójcie się manifestować tych życzeń, bo one są absolutnie realne i absolutnie możliwe do spełnienia dla Was, tak? Co w karierze? Uuu, mamy diabła, czyli jest jakiś ogromny potencjał energetyczny, który Was popchnie do przodu. No to jest sięgnięcie po duży potencjał finansowy, materialny, tak? Taki skok na kasę, bym powiedziała. Jeszcze sobie dopowiemy do tej karty. Plus, kochani, zamknijcie żale z przeszłości, smutki. Pora właśnie się skupić na tym, co jest tu i teraz, czyli na tych 9 kielichach, ale żeby to przynosiło Wam radość i satysfakcję, to jest konieczność oderwania się od jakichś toksycznych myśli, tak? Ten diabeł też jest toksyczny, jest przywiązujący do czegoś, z czym nie możecie sobie poradzić. I tutaj w dopowiedzeniu do tego diabła mamy: zamknij już przeszłość, przestań się tym zajmować, przestań się w tym grzebać, to, co się rozlało, to już się nie cofnie, nie miej do siebie żalu o pewne posunięcia, wybacz sobie, zamknij to, wyciągnij z tego lekcję w tym właśnie eremicie i przyjdź do przodu, przyjdź do przodu. Pieniążki, finanse.
Dwa miecze. No tak, być może będziecie przed jakąś decyzją, być może będziecie mieli, że tak powiem, możliwość zarobienia dosyć dużych pieniędzy. Być może to będzie wymagało więcej pracy, więcej koncentracji, więcej zużycia więcej energii, poświęcenia się temu. I tu nie za bardzo wiecie, co macie zrobić z tymi finansami. Trochę będziecie czekać, aż sytuacja się sama rozwiąże, albo okoliczności się na tyle zmienią, że pomogą Wam podjąć właściwą decyzję. Niemniej jednak tę decyzję trzeba podjąć, albo w prawo, albo w lewo, tak? To powiedzmy sobie do tej karty jeszcze. Królowa Kielichów. Słuchajcie swojego serca, słuchajcie swojej intuicji. Ona Wam najlepiej podpowie, jaką decyzję w tej kwestii podjąć, tak? One mogą być nielogiczne, one mogą być technicznie jak gdyby nieprecyzyjne, ale wasze serce, wasza dusza, wasza intuicja podpowie Wam, w którą stronę tutaj ruszyć, jaką decyzję podjąć, tak? Dobrze, pierwsza połowa miesiąca. Mamy kupca. Kochani, no pójdziecie w coś nowego, w kompletnie coś nowego, w czym jeszcze nie robiliście, w czym jeszcze nie, czego jeszcze nie doświadczaliście. To będzie nowe wyzwanie, w które chętnie się rzucicie z taką wiarą, nadzieją, że to jest następny etap w waszym życiu i że warto po prostu w tę drogę podążać, tak? To jest pierwsza połowa miesiąca, a druga połowa miesiąca. No mamy słoneczko, więc decyzja będzie słuszna, kochani. Podejmiecie właściwą decyzję, bo tu mamy pełny sukces, satysfakcję, zyskanie sił witalnych, radości, poczucie dumy, sukcesu, zwycięstwa. Jeżeli dotyczy to, że tak powiem, przewlekłych chorób, to jest uzdrowienie. Jeżeli były jakieś niedobory w relacjach romantycznych, to tutaj wszystko, że tak powiem, rozwinie się ku pięknym energiom. Tak? Dobrze, jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada? 10 buław. Zrzuć z barków obciążenia, które dźwigasz na sobie i które tak de facto do Ciebie nie należą. To jest często karta asertywności, czyli naucz się odmawiać pewnych rzeczy, nie bierz na siebie pewnych zobowiązań, bo one Cię tylko przeciążą.
Dodadzą ci obowiązków, które należą do kogoś innego, a ty je wypełniasz, bo albo uważasz, że zrobisz to lepiej, albo dokładniej, a to tylko cię obciąży, tak? Więc tutaj jest rada Wszechświata, aby tego nie robić. Dobrze, jaki jest wynik? No, taka piękna energia ciepła, sentymentu, powrotu do czasów dzieciństwa, ukochania swojego dziecka wewnętrznego, ukojenie go, przytulenie. Czas, kiedy będziecie się czuli bezpieczni, kiedy będziecie chętnie wracać do przeszłości, do ludzi, którzy są z nią związani, do miejsc. To powiedzmy sobie jeszcze, co tu jeszcze powinno być powiedziane. Tak, i to Wam da siłę, kochani, do tego, żeby walczyć o swoje marzenia, żeby walczyć o swój system myślowy, o swoje wierzenia, o swoją ojczyznę, którą nosicie w sercu, o to, kim jesteście, tak? To Wam da siłę i Wam da moc do tego, aby pięknie przebrnąć przez wszystkie okoliczności, które mogłyby temu przeszkodzić. I kochani, radość, radość, trzy kielichy, spotkania w towarzystwie przyjaciół, zrozumienie wśród społeczności, w której jesteście, aprobata. To jest takie pełne porozumienie dusz i serc, pełne radości i spełnienia. No pięknie, pięknie. No to piękny ten maj dla Was się zapowiada, kochani. Nie bójcie się marzyć. Nie bójcie się marzyć, nie bójcie się eksplorować nowych miejsc. Idźcie w nowe, ryzykujcie, poddajcie się temu, co Wam wszechświat tutaj zsyła. Pożegnajcie przeszłość, żyjcie w prawdzie wobec siebie i wobec sytuacji, które staną Wam na drodze. Słuchajcie swojej intuicji, swojego serca i nauczcie się mówić nie. Bądźcie bardziej asertywni w tej drodze. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Do zobaczenia. Do następnych czytań.